Witajcie. Zadanie numer 8, matura CKE 2025 roku. Zadanie z magnetyzmu. Na rysunku poniżej przedstawiono dwie wybrane linie pola magnetycznego wytworzone przez długi prostoliniowy przewodnik P z prądem umieszczony w próżni. Na rysunku przedstawiono widok płaszczyzny prostopadłej do przewodnika P. Więc tutaj mamy nasz przewodnik P, prawda? On prostopadle jakby wchodził w kartkę czy w ekran, tak możemy to technicznie opisać. Oczywiście, jeżeli w tym przewodniku płynie prąd, będzie wytwarzało się pole magnetyczne, tak, tutaj oznaczone tymi okręgami. To jest jakby zrozumiałe i naturalne. Przyjmijmy następujące założenia oraz dane, tak, co tutaj autor nam podaje. Linie pola są współśrodkowymi okręgami o promieniu R2 i R1. No i zakładamy, że R2 równe jest 4R1, tak? R2 jest 4 razy większy od R1. Przewodnik P jest bardzo długi, B1 jest wektorem indukcji magnetycznej w punkcie P1, prawda? Czyli tutaj to jest jakby nasza dana. Pomijamy inne źródła pola magnetycznego i długość boku kratki umieszczonej przy punktach P1 i P2 odpowiada umownej jednostce wartości wektora indukcji magnetycznej. No jest to jakby logiczne i zrozumiałe. Dobra, jakie są nasze polecenia? Na rysunku poniżej, czy powyżej, no tutaj tu akurat na tym bocznym rysunku w naszym przypadku mamy oznaczyć kierunek prądu, tak, w którą stronę płynie prąd z przewodniku P i teraz albo płynie jakby do nas, w naszą stronę, albo tak jakby wpływał w kartkę, tak? Tutaj musimy sobie to określić. I pytanie numer 2. Narysuj wektor indukcji magnetycznej B2 w punkcie P2, prawda? Czyli w tym punkcie tutaj musimy narysować odpowiednio wektor indukcji. To nie jest trudne zadanie, także myślę, że sobie zaraz z tym spokojnie poradzimy. Odpowiedzmy sobie na pierwsze pytanie, tak? Czyli w którą stronę płynie prąd w przewodniku P. Żeby dobrze to zrobić, trzeba przypomnieć sobie regułę prawej dłoni. Prawda? Co ona mówi? Jeżeli mamy przewodnik z prądem i prąd płynie tutaj od plusa do minusa, czyli w tą stronę, prawda? To prawa dłoń, tak? Kciuk pokazuje kierunek prądu, a palce zgięte pokażą zwrot linii pola magnetycznego. I tą zasadę wykorzystamy w naszym przypadku. Ja tutaj, żeby było łatwiej to sobie nawyobrazić, dorysowałem nasz przewodnik, można powiedzieć w perspektywie, ta czarna ukośna linia to jest nasz przewodnik. On wchodzi w kartkę, prawda? Czyli autor narysował linię pola, te dwa fioletowe koła, prawda, o odpowiednim zwrocie, czyli próbując dopasować prawą dłoń do naszej sytuacji, no to widać, że ten prąd musi płynąć jakby w kartkę, prawda, tam do wewnątrz, tak, czyli tutaj oznaczylibyśmy to w ten sposób, tak. Ja mówię, że to wygląda jak tył strzały, która wbija się w kartkę, ale to już takie, <laughs> można powiedzieć, moje potoczne określenie. Także odpowiedzieliśmy sobie na to pytanie. W pytaniu numer 2 mamy określić wektor indukcji magnetycznej w punkcie P2. Żeby to poprawnie zrobić, skorzystamy ze wzoru, który jest oczywiście dostępny w karcie wzorów, tak, który określa indukcję magnetyczną w zależności od wielkości prądu i odległości od przewodnika, prawda? Czyli widać, że tutaj w liczniku tego wzoru mamy mi0 razy i, prawda? W mianowniku mamy 2πr, tak? Czyli wraz ze wzrostem odległości odpowiednio, odwrotnie proporcjonalnie maleje nam indukcja. Teraz mamy wektor B1, jest to dana w treści zadania, prawda? Ona tutaj ma łatwo policzyć 8 jednostek i wyraziłaby się takim wzorem. Prawda? Tutaj ja trochę oczywiście upraszczam, bo R to jest nasze R1. Tak? W treści zadania powiedziane było, że mamy do czynienia z R1, tak? Zakładamy, że R1 jest dane, prawda? I była kolejna informacja, że R2 jest równe 4 razy więcej, prawda? Czyli ja tutaj wprowadzam do wzoru na B2 4R. Zobaczcie, co ja robię. 1/4 wyprowadzam sobie tutaj przed to wyrażenie, tak żeby tutaj zostało nam nasze wyrażenie B1, prawda? Czyli tak na dobrą sprawę widzimy już pełną zależność, że B2 to jest 1/4 B1. No to już można powiedzieć, jesteśmy w domu. Jeżeli B1 to jest 8 jednostek, to B2 będą 4, to będą dwie jednostki, prawda? 8 podzielić przez 4, czyli dwie jednostki. Oczywiście zwrot tego wektora jest taki sam, tak? Tutaj, bo mamy do czynienia przecież z tym samym prądem, także tutaj zwrot pozostaje taki sam, tyle tylko, że wektor jest oczywiście króciutki, tak? Ma tylko dwie jednostki. I to na tyle. Także zobaczcie, że zadanie było, można powiedzieć, proste, prawda? I łatwe do rozwiązania. Przygotowuję już kolejne zadania, także obserwujcie kanał i do zobaczenia.